Siemaneczko, siemaneczko.
Ja, und ist die Tür einen Spalt auf Berrettini.
<clears throat> Waldek T V P. Jesteśmy na treningu.
Points hat in den letzten
Praktycznie zaczynam trening. No i tak, wczoraj coś tam wjechało, coś tam się porobiło. Przedwczoraj coś tam się z nogą działo. Było się tam, było się tam.
Spiel ohne Slice Breakball in diesem
Terminy pozałatwiałem. <clears throat> dwudziestego szóstego mam rozmowę z ortopedą.
Points geht übrigens los.
Prześwietlenia porobione.
Die Spielzeit
No i moi drodzy, do czego dążę?
Schlussrunde
Po tych wszystkich latach, po tej całej gonitwie za tym wszystkim,
zu organisieren, also Breakpoints.
za tą wymarzoną sylwetką, <clears throat> za tą, za tym pieniądzem, tą wieczną gonitwą, Bóg wie za czym, <clears throat> zrozumiałem, że pieniądze szczęścia nie dają, a dają je zakupy.
Murray ins Aus mit der Rückhand von Berrettini aber noch gar nicht
Siłownia to nie jest całe moje życie,
ungewöhnlich, dass er so eine Qualität besitzt.
to jest tylko
Spielt eine beidhändige Rückhand.
dodatek do mojego życia.
Gehört zum Portfolio des Italieners dazu.
<clears throat> To, że filmy nagrywam, to jest tak samo tylko dodatek do mojego życia.
Gerade auf Rasen unheimlich effektiv, weil er nicht mehr so hoch abspringt.
To, że oni tam
Und auch Druck erzeugen.
w tenisa napierdzielają z jednej strony, to jest też dodatek tylko do ich życia.
Also das Leistungsfeierabend.
Mają z tego pieniądz i to nie mały pieniądz.
Gespielt von Berrettini und
Ale uwierzcie mi, ten pieniądz im szczęścia nie daje.
beiden Händen. Nächste Chance.
Dają im szczęście te zakupy, na które sobie pozwolą, <clears throat> ale nie tak do końca.
Jetzt geht's um die Effektivität.
Szczęście to jest zrozumienie samego siebie, sensu życia, celu życia.
Sich in der Phase nicht liegen lassen.
To jest szczęście. O tym chciałem dzisiaj z wami pogadać. Robię film <clears throat> typowo dla picu, typowo dla śmiechu. Tyle lat nie byłem w Polsce, nakręciłem tam parę filmików. Nie chciałem tego wrzucać, bo w sumie sobie myślę, a takie bardziej życie prywatne, kogo to... To nie powinno nikogo interesować, ale mówię, a wrzucę, zobaczymy, jak tam się znowu hejty posypią. A i patrzę, i tam na te komentarze, i jeden przed drugiego, i to, i tamto. Boże drogi. Dlaczego ludzie są tacy zagubieni? Dlaczego ludzie są tacy zawistni? Dlaczego ludzie są tacy... Mi to się wydaje, że ta cała, <clears throat> ten cały upór Te wszystkie nerwy, ta, ta zazdrość jest tylko przez to, że postawiliśmy sobie wysoko poprzeczkę i nie potrafimy jej przeskoczyć. I później wyżywamy się na innych. Tak to właśnie wygląda. A jak komuś się dzieje troszeczkę gorzej, to aż takie szczęście w nas wybucha i żyjemy jakoś lżej, gdyż a, nie tylko ja mam w tym życiu przesrane, ten też ma i ten też ma.
Clementini mal raus aus dieser Situation.
Jak widzimy, że kogoś zhejtuje i tym hejtem się ktoś przejmie, a od razu nam jest lepiej.
Genug, dass man da unterbringen kann.
No i dlaczego to w takim kierunku idzie? Ja tego nie rozumiem. Dlaczego nie możemy sobie <clears throat> żyć normalnie, z taką, z takim uśmiechem na twarzy, czyniąc dobro jeden drugiemu?
Eingreift. Deutschland ist ja grundsätzlich wenn einer Aussagen wird.
Wiadomo, są gorsze dni, są lepsze dni. Ja czasami mam taki kiepski humor, ale robię wszystko, żeby go sobie poprawić. Wrzucam te filmy, czasami daję zdjęcie na ścigaczu, gdzie piszę trzysta kilometrów na godzinę, a sens tego filmu tylko był jeden, żeby zwolnić. Żeby zwolnić, żeby to życie tak nie, nie zapierniczało, żebyśmy zrozumieli <clears throat> tą całą gonitwę, za czym my cały czas gonimy. Ale co? Ale co? Film znowu źle zinterpretowany, tak. Ja widzę w filmie przekaz taki, ludzie go źle interpretują. Twierdzą, że wstawiam coś, żeby oglądalność podbić. Boże kochany, jak ja bym chciał oglądalność podbić,
Nachsteller Felix Auger-Aliassime.
to bym,
Ist jetzt der dreißig Pass ist er wirklich überhaupt?
to bym poleciał do Tajlandii i <clears throat> pokazał, jak tam się bawią. Nakręcił filmy z różowych pomieszczeń. Oglądalność podskoczyła, podskoczyła.
Partie, zwei Spielbälle für
Nie wiem. Zacząłbym robić się debila, to jest ostatnio bardzo popularne.
fünfundzwanzigjährigen.
Na tym się ogólnie oglądalność robi. Ludzie, nie wiem, leją do basenu pięć tysięcy litrów coli,
Drittes Ass. Zwei,
trzy tysiące mentosów do środka. No i oglądalność rośnie.
zufrieden sein mit seinen Schützen.
Albo rozpędził się na rowerze i głową w znak przydzwonił i oglądalność rośnie. Ale moi drodzy, to nie, to nie jest sens. To nie jest sens tego kanału, to nie jest sens tego życia, które <clears throat> pokazuje to w jakiś sposób, jak to mniej więcej powinno wyglądać, że też kiedyś robiłem źle, że potrzebowałem tego czasu, żeby to wszystko zrozumieć. Czasami jeszcze są takie, wiadomo, momenty zawahania. Idziecie gdzieś chodnikiem, czy jadę na rowerze, no i zawsze się znajdzie ktoś taki, Kto próbuje pokazać takiego kozaka, wiecie o co chodzi. Po, po, popatrzy na ciebie takim pyskiem, no a ty co? No niekiedy się zapomnisz, no i wiadomo, i też popatrzysz się w jego stronę, a tak wcale to nie powinno wyglądać. Tak wcale nie powinno wyglądać. Uwierzcie mi, bardziej dacie mu do myślenia, jak się do niego uśmiechniecie.
Fahne runter.
Dacie mu więcej do myślenia, jak się do niego uśmiechniecie i pokażecie taką życzliwość swojego wnętrza.
Zeit, dass er wieder bei uns arbeitet.
<clears throat> Ja to w ogóle interpretuję wszystko tak.
Mal wieder minimal.
Dusza a ciało to są dwie różne rzeczy. Dwie różne rzeczy i taka jest prawda. Dopóki dusza z ciałem nie dojdzie do porozumienia, uwierzcie mi, jesteście straceni.
So, die Tennis-Vorzeichen geht's auf das Doppelfinale.
W duszy, w środku jesteś całkiem innym człowiekiem, a całkiem innego człowieka pokazujesz.
Suarez brasilianische Kombination noch ein
Jesteście straceni, uwierzcie mi. Przychodzi tak zwane <clears throat> załamanie.
gegen den
Jak po dziesięciu latach walki z samym sobą, czy tam po dwudziestu latach walki z samym sobą,
Shapovalov nicht die Performance von Kyrgios
nie wyciągniesz konsekwencji.
dauerte etwas länger.
Czemu robię te wszystkie rozpiski? Czemu cały czas pytam, co zmieniać, w jakim kierunku iść? Nie robię tego sam. Czasami sięgam po pomoc mądrzejszej głowy. Czemu to wszystko robię? Gdyż wiem, że ludzie chcą <clears throat> dojść do takiego wymarzonego efektu. Moim wymarzonym efektem było nie uzyskać e, sylwetkę
Jan-Lennard Struff. Drei Spiele, drei Siege.
i zaliczyć <clears throat> jakiekolwiek zawody. Moim marzeniem było dojść do etapu takiego, żebym nie nosił czterdzieści kilo na sobie balastu, który w ogóle mi nie był potrzebny, czy tam pięćdziesiąt kilo, czterdzieści siedem kilo zrzuciłem. Uwierzcie mi, na koniec redukcji czułem się już tragicznie. Chciałem coraz więcej, chciałem jeszcze więcej, chciałem jeszcze więcej. No i weszło takie załamanie. Weszła taka tak zwana deprecha. <clears throat> Byłem wykończony. Byłem wycieńczony, walnąłem w rok czasu, w dwanaście miesięcy walnąłem prawie pięćdziesiąt kilo na dół. Powiem wam, rowerki, orbitreki, ro-, rower, cały czas na podwórku ruch, zima, nie zima, jesień, non-stop ogień, non-stop gonitwa. Ale chciałem pokazać raz w życiu, chciałem sobie udowodnić, że jestem w stanie coś takiego zrobić. I tylko dzięki tej <clears throat> przeróbce tego ciała zrozumiałem, co robimy w życiu źle. Co robimy w życiu źle. Dużo osób, które tam, którym pomagam, pisze mi: Waldek, kurde, Micha jest mega, nie chodzę w ogóle głodny, posiłki są malutkie. Jak to, jak to jest, że ja czuję się cały czas taki najedzony, a kiedyś jadłem <clears throat> całkiem inaczej i co chwilę czułem ten głód, czułem ten apetyt. Tłumaczę, że ciało, lecąc na tłuszczach, Korzysta z, delikatnie mówiąc, innego paliwa, jak do tej pory korzystało, czyli jak byliście głównym <clears throat> napędem była glukoza, tak teraz są ketony.
Wir auch schon mal spielen. Jetzt wieder Drei Vereine.
Ciężko to ludziom wytłumaczyć, ale no każdy jest inny, tak? Jeden wskoczy w tą ketozę, czy w tam e, typowo e, <clears throat> w to paliwo ketonowe, jeden wskoczy po trzech, czterech dniach, drugi potrzebuje trzech, czterech tygodni. Jeden będzie chodził na tym zmęczony, dlatego się ustawia mu inną miskę. Widać, że się źle na tym czuje, nie idzie mu na tym redukcja, to się zmienia te miski, a ja bilansówka, bilansówka, leciałem na bilansówce max, ile dało wyciągnąć. Już miałem dosyć tego suchego ryżu, tych piersi z kurczaka, tych sałatek, już mi się żygać tym wszystkim chciało. Ale cały czas, żeby tylko osiągnąć ten cel. Za chwilę na tłuszczowe przeskak- przeskakiwałem. Ciało do głowy dostawało. Zmiana paliwa praktycznie z dnia na dzień. Zrozumiałem, gdzie tkwi problem. Moi drodzy, zrozumiecie tylko sami na sobie. Cokolwiek przetestujecie, zrozumiecie, co dana dieta niesie ze sobą za konsekwencje. Tylko wtedy. To, co tam czytacie, te wszystkie pisma, nie pisma, te filmiki, które na YouTubie oglądacie, to jest każde, każdego indywidualna, e, no, każdego indywidualne <clears throat> sprawozdanie, tak, odczucia danej diety. Ale uwierzcie mi, że będzie u was to inaczej wyglądało. Może podobnie, ale na pewno będzie się to różniło czasem, energią inną. Może będziecie się na tym źle czuli. Warto czasami wypróbować, ale tak jak mówię, tylko z własnego odczucia, z własnego doświadczenia jesteście w stanie wyciągnąć jakiekolwiek konsekwencje. I nie, że ten trener był do dupy, czy ten trener był do dupy, bo ten ci kazał robić tak, ten ci kazał robić tak. Nie. On po prostu zalecił ci najkrótszą drogę do uzyskania takiej, a nie innej sylwetki. Dlatego ludzi zawsze pytam, jak się lepiej czujesz, na tłuszczach, czy na, na tłuszczach i białku, czy lepiej na typowej diecie zbilansowanej? Czy może jesteś wegetarianinem? Tacy też się zdarzają. Dlatego wszystko, wszystkie te aspekty bierze się pod uwagę. Bardzo dobrze jest znać grupę krwi. Bardzo dobrze jest ją znać. Jak ktoś ma naprawdę konkretną nadwagę ciała, dobrze jest znać tą grupę krwi. <clears throat> Czy jak ktoś ma niedowagę ciała, chce przymasować, bardzo dobrze jest tą grupę krwi znać, gdyż wiecie, na jakich produktach będzie się lepiej czuł.
Ein richtiges Geschoss.
i na jakim, <clears throat> że tak powiem, paliwie będzie ta masówka lepiej wyglądała. No, tak to powinno wyglądać. Ale nie uciekając od tematu, trzydzieści trzy lata czasu, żeby człowiek zrozumiał, co to jest życie. Moi drodzy, w życiu powinno być miejsce na siłownię, w życiu powinno być miejsce na rodzinę, w życiu codziennym powinien być czas na wykonanie telefonu, nie wiem, do swojej mamy, ojca, wyjazd do siostry na grilla, to co dzisiaj zrobię po siłowni. W życiu powinien być czas na to wszystko. Nie powinniśmy się zatracać i myśleć, że trening siłowy to jest całe nasze życie. No chyba że naprawdę jesteście, to jest wasz hajs, tak, zarabiacie na tym, <clears throat> tak jak ja, pracując w fabryce. Jest to moim, jest to mój chleb, tak, ta cała praca, tak samo jak jesteście tam trenerami, kulturystami i, i z tego wszystkiego macie ten pieniądz, no wtedy już jest troszeczkę inna gadka, ale i tak w życiu takiego człowieka powinien się znaleźć czas na te rzeczy, które teraz wymieniłem. Przychodzi wieczór, <clears throat> siadacie z ukochaną czy tam ukochanym, otwieracie browara, jak macie na niego smak. Nie robić sobie żadnych zakazów w życiu. Te zakazy to jest największe badziewie, jakie może być. To jest walka z samym sobą. Skoro masz na coś ochotę, to to rób. Rób to. Nigdy nie wiesz, kiedy ci ten pstryczek przy lewym czy prawym uchu <clears throat> zrobi o tak i ten puls, który cały czas gdzieś w tym ciele, na którejś tam tętnicy czułeś, zakończy się. No i, no i będzie wtedy wiadomo co, będzie jedno wielkie rozczarowanie, tak? Dlaczego to akurat stało się dzisiaj? Chciałem jeszcze tyle rzeczy zrobić, dlatego nie róbcie sobie żadnych zakazów. Bądźcie dobrzy jeden dla drugiego, bądźcie naprawdę. To się wszystko zwraca, to się wszystko zwraca. Jak jesteście dobrymi ludźmi, to przychodzi z powrotem. A jak jesteście tacy <clears throat> zawistni, źle jeden drugiemu życzycie, uwierzcie mi, to nie ma dobrego podłoża. Nie ma dobrego podłoża, chyba że jesteś, nie wiem, płatnym mordercą. No wtedy musisz troszeczkę tej zimnej krwi zachować, ale jak nie płacą ci za to, żeby <clears throat> wykonywać jakieś czystki na tym świecie, uwierz mi, warto być dobrym człowiekiem.
Będzie ci łatwiej żyć, zrozumiesz samego siebie i będziesz szedł w tym kierunku bez jakichkolwiek przeszkód, w kierunku, w którym chcesz iść, w którym chcesz podążać. Nie stawiając sobie żadnych zakazów. Ktoś tam ostatnio pod filmem napisał, pierdzieli jakby pięć lat ministrantury przeżył, czy tam dziesięć lat ministrantury, że tam głoszę jakąś, jakieś prawa, prawdę. Dokładnie, mój drogi. <clears throat> Jestem po tylu latach ministrantury i co? No i co? I wcale ta ministrantura nie dała mi tego, że żyję zbożnie, tylko jestem takim człowiekiem i widzę w tym sens. Dlatego każdy ten sens w swoim życiu powinien odnaleźć. Każdy w tym życiu powinien odnaleźć samego siebie. Jak nie pokochasz samego siebie i nie zrozumiesz samego siebie, będziesz miał problem <clears throat> z twoją drugą połówką, z twoim kumplem, z twoim znajomym, z twoją córką, z twoim synem, z każdym po kolei. Pozdro i pamiętajcie, wszystko z głową, dobrego weekendu wam życzę. Co złego to nie ja, Waldek T V P. Zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrówka, bo bez zdrowia ani rusz, tego nie kupicie. Pozdro i pamiętajcie, wszystko z głową, hejka.